Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Chciałam zwrócić uwagę na to, że obywatele naszego państwa dobrze przyjęli odejście od poboru powszechnego na rzecz profesjonalnej armii i nie zabrakło nam do tej pory ochotników. Nawet mogę powiedzieć, że w niektórych jednostkach, przynajmniej w moim regionie, jest 7 osób na jedno miejsce etatowe w wojsku, więc jak najbardziej mundur żołnierza kojarzy się bardzo dobrze i to należy podkreślić w tych naszych rozważaniach. Panie ministrze, ja mam pytanie, które nawiązuje w jakiś sposób do wypowiedzi moich poprzedników i do mojej wypowiedzi. Chodzi o profesjonalistów, o specjalistów z zakresu informatyki właśnie. Czy nie należałoby przemyśleć takiej koncepcji stworzenia wyspecjalizowanych jednostek, w skład których będą wchodzić fachowcy w mundurach, żołnierze zawodowi, jak również cywile i będą wspólnie przeprowadzać ćwiczenia dotyczące odpierania cyberataku? Dlatego, że to jest wyzwanie. To jest bardzo ważny punkt, bo w tej chwili wygląda na to, że osobno tworzy się takie komórki cywilne i osobno w wojsku. A wiadomo, że taki cyberatak będzie dotyczył przede wszystkim obiekt punktowo, przeprowadzany będzie punktowo i może dotyczyć obiektów cywilnych, a wojsko będzie zmuszone do reagowania. Chciałabym zapytać, czy są jakieś prace prowadzone w tej mierze i czy nie warto by było w jakiś sposób w rozporządzeniach ministra wpisać to w ustawę o Narodowych Siłach Rezerwowych. Dziękuję.
Dziękuję, pani poseł.